Nauka przywołania, dobrze wiecie, najważniejsza rzecz, jaką pies powinien umieć. Wczorajsza na przykład sytuacja, którą mieliśmy z panią na spacerze, którą widzieliście podczas live'a.
Uciekaj! Uciekaj! Już uciekaj! Do pani! Weź salta! Uciekaj! Uciekaj!
Jakby jest potwierdzeniem tego, jak ważne jest przywołanie, ponieważ pani swojego psa absolutnie nie potrafiła zawołać. To, że Saltek wykazał się taką jakby już umiejętnością poradzenia sobie z tą akcją, to tylko dobrze dla danego psa. Także kochani, przywołanie, lecimy z tematem. Słuchajcie, jeżeli raz, raz, wystarczy jeden raz, wasz psiak nie przybiegł na komendę do mnie, którą mieliście wypracowaną, dobra, którą założyliście, że na pewno wasz pies umie, już nie mówiąc o tym, jak kilkukrotnie nie wróci na komendę do mnie, to ta komenda jest komendą tak zwaną spaloną. To znaczy, że nie możecie dalej przy tak ważnej komendzie, jaką jest komenda powrotu do opiekuna, pracować. Musicie wymyślić sobie nowe, nową komendę, nowe przywołanie. Może to być angielskie, francuskie, inne słowo, to może być, możecie drzeć się taboret, jakby to nie ma najmniejszego znaczenia, co to będzie za słowo. Natomiast jeżeli u Was komenda do mnie nie działa, to zostawiacie tą, to słowo, tak, i zastępujecie, zaraz będziemy pracować, no poczekaj sekundę, muszę im to wszystko wytłumaczyć, bo oni nie wiedzą. I bierzecie nowe słowo, dobra? Bo pies już zrozumiał, że nie musi wrócić na do mnie, jeżeli nie wrócił. Kumacie? Jeżeli nie wrócił na do mnie, to znaczy, że on myśli, że na to do mnie nie musi wracać. Dlatego najpierw uczymy psa praktycznie, co ma zrobić, o jaki schemat nam zachowania chodzi. Dopiero jak widzicie, że pies kuma i ten schemat powtarza i wie, jak do Was podejść, to wprowadzacie komendę, dobra? Nie zaczynamy od darcia się na pół wioski do mnie, bo pies nie rodzi się z umiejętnością powrotów. On nie rozumie, co to znaczy do mnie. On może ewentualnie czasem reagować na to, że się drzecie. Nieważne, co byście tam krzyknęli, możecie sobie krzyknąć dla próby, tak jak wam wcześniej powiedziałam, taboret. I jest duża szansa, że pies na wasze darcie taboret przybiegnie, no bo jakby niezła akcja. Natomiast pies nie urodzi się z umiejętnością yy, przybiegania na, na zawołanie, dlatego musimy go tego nauczyć. Musimy mu wyjaśnić, o co w tym wszystkim chodzi, potem to nazwać, a potem praktykować i ćwiczyć i stosować, słuchajcie, w najróżniejszych warunkach. Naukę przywołania em, ćwiczymy sobie w ogóle na smyczy na początku, e, żeby nie było takich sytuacji właśnie, że pies Wam się gdzieś tam będzie mocno, e, mocno rozpraszał. E, pokażę Wam tak to od początku, potem odepnę salta i też Wam pokażę, że potem to działa bez smyczy. E, natomiast jakby zaczynamy, kochani, sobie e, te treningi komendy do mnie w spokojnej przestrzeni, dobrze? To nie jest tak, że praca nad komendą do mnie polega na tym, że spuszczacie psa na wybiegu i krzyczycie do mnie. Tak, tak nie, tak nie działa nauka, tak ona nie wygląda. Ym, dlatego, kochani, to jest tak bardzo ważne, żebyście jakby wiedzieli krok po kroku, co robić, jak robić, potem żebyście sobie to ćwiczyli, a potem żebyście zaczęli sobie to, nazwijmy, testować na początku, dalej w spokojnych warunkach, dalej w pustych przestrzeniach, a potem dopiero kiedy pojawiają się dodatkowe rozproszacze. Pierwsze live'y, które dwa ostatnie zrobiliśmy dla Was, to było w ogóle o tym, jak zacząć trenować z psem, a drugi trening z budowaniem motywacji na żarcie albo na zabawkę. Bez tego Wy nie nauczycie psa, więc jeżeli nie zrobiliście tej roboty, którą pokazywaliśmy Wam wcześniej, to Was odsyłam do tych filmów i dopiero kiedy zrobicie sobie te podstawy, możecie iść dalej, dobra? To jest jakby Wy jako opiekunowie musicie zdobyć wiedzę, co zrobić, żeby Was pies Was słuchał. Mm, więc jeżeli tego nie zrobiliście, to zapraszam, odsyłam Was tam. Natomiast teraz, kochani, jeżeli macie te podstawy, to pierwszą rzeczą, jaką robicie w przywołaniu, jeżeli chcecie, żeby pies do Was podążył, bo to jest, kochani, jeżeli inne metody nie działały i Wasz pies się tego nie nauczył, to jakby ja trochę inaczej to robię, inaczej, waruj, inaczej to pokazuję. Natomiast dla mnie komenda przywołania to jest komenda, pies do mnie przybiega do takiej pozycji, ok? Jakby ja mam kontrolę, żeby go nagrodzić, żeby mu pokazać, ucieszyć się, że super świetną robotę wykonał. Dlatego tak ważne jest dla mnie, żebyście mieli zrobione podążanie, żebyście mieli zrobioną motywację na żarcie, po to, żeby pies potrafił za wami y, podążać, dobra? To jest bardzo ważne. I teraz, kochani, od czego zaczynacie? Zaczynacie od tego, żeby wodzić psa za nos, tak w dużym skrócie. I co robimy? Słuchajcie, biegamy, biegamy jak poparzeni. Ważne, o, o co nam chodzi, żeby pies do nas dobiegał i umiał sobie usiąść w tej pozycji, dobra? Ja Wam to teraz pokażę. Dobra? Super! Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Super! Dawaj, dawaj, dawaj. O. <laughs> Dawaj, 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 dawaj. O! <laughs> Pięknie, brawo! Dawaj, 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 dawaj. Świetnie. Super pies. Luz. Widzieliście? Pies ma za wami podążać i siadać sobie do tej pozycji przed wami. Ready? Two, go! Zobaczcie. Ja sobie mam psa, ale chcę, żeby w tej pozycji do mnie usiadł, dobra? Zobaczcie. Różnie, bawię się. Ok? Świetnie. Catch.
Luz. Super pies. Podstawa podstaw. Wygląda błaho, natomiast to takie oczywiste nie jest. Jeżeli wasz pies bardzo płynnie podąża za tym ruchem, jeżeli podąża za tym żarciem, zaczyna się podłożenie komendy. Wodzicie za nos i wiecie, na początku, tak jak wam powiedziałam, nie podkładacie komendy, natomiast następną rzeczą jest to podłożenie komendy. Do mnie. Ekstra. Do mnie. Super. Do mnie. Ekstra. Super. Zobaczcie, co ja tutaj zrobiłam. Wyżej rękę podnoszę. Do mnie. Ekstra. Brawo. Dawaj, dawaj, dawaj. Do mnie. Super. Ok? To jest komenda do mnie. Pies ma rozumieć, że za bycie tutaj dostaje nagrodę. Luz. Kolejną rzeczą, jaką sobie robicie, sadzacie sobie psa, ok, na komendę siad. Możecie go sobie położyć. Nie za bardzo mnie to interesuje, co wolicie. I robicie dwa sobie kroki w tył. I jeszcze na samym początku wyciągacie do psa rękę, żeby go sobie ściągnąć. Widzicie, co zrobił salto? On zna schemat, <laughs> więc zrobił to, bo zna schemat, ale widzicie, on działa. Ja nawet nie powiedziałam de facto komendy. Natomiast do mnie. Ok? Zobaczcie, to już nie jest tak, że wodzę sobie psa od samego początku za nos, tylko robię sobie jednak krok do tyłu. Do mnie. I pokazuję mu ręką, że tutaj, stary, będzie, będzie nagroda, dobra? To to jest kolejna rzecz. Teraz w waszą stronę, żeby to zrobić, żebyście widzieli sobie saltka. Na początku pokazywałam, że robimy ten krok, potem robimy dwa kroki, potem sobie robicie na przykład na długość takiej smyczy. Do mnie. Pies ma przyjść do was do takiej pozycji, ok? Bo o to nam chodzi, jeżeli wołamy psa, nie po to, żeby pobiegł do drugiego psa za chwilę. To jest komenda do mnie, że pies jest przy mnie, że pies jest do mnie, ok? Także na początku wodzicie za nos, potem robicie sobie małe kroki, pokazując psu tą komendę, a potem, wiecie, coraz dalej, coraz dalej. I używacie też sobie tego gestu na samym początku. Na początku, kochani, zawsze gest, a potem dopiero podkładamy, podkładamy komendę, żeby nie było. Do mnie. Super. Jakby ktoś miał wątpliwości, czy salto to umie, no bo w sumie nie pokazałam wam, że umie. Znaczy, może widzieliście na jakichś filmach. Dobra, siadaj. Już macie opanowane, tak? Kochani, to są ćwiczenia. To nie jest tak, że wy sobie staniecie pierwszy raz na trawniku i zrobicie to wszystko bezbłędnie i wasz pies będzie do was przychodził na do mnie. Absolutnie nie. To są ćwiczenia. Po kolei. Najpierw z żarciem, potem z tym odchodzeniem, tak? Krótsza odległość, dłuższa odległość. Jakby to wszystko, to wszystko jest bardzo ważne, żebyście to robili sobie po kolei.